Ale, ale witam was bardzo serdecznie, jestem Marcisław, jesteście wy, a oto jest y, Assassin's Creed Revelations. I tak patrzę i ciekawie wygląda to połączenie tego krótkiego, szybkiego noża, czy tam sztyletu, z tym, podwu- z tym dwuręcznym mieczem. No nieważne. Eee, może zapytacie, dlaczego tak ciemno? A ja jestem ciekaw. Ile osób by uwierzyło, jakbym powiedział, że nie mam prądu? Jestem tego naprawdę ciekaw. E, dobra, nieważne. W poprzednim... A, i dlaczego dzisiaj nie było live'a? Ponieważ byłem u dentysty i no, byłem na dziewiętnastą. Wyszedłem od niego o dwudziestej pierwszej... Nie, o dwudziestej tak z trzydzieści czterdzieści. A więc przed dwudziestą pier-, około dwudziestej pierwszej byłem w domu. A jeszcze mi nie zeszła, jest dwudziesta trzecia w tym momencie, za osiem. Jeszcze mi nie zeszła... Znieczulenie jeszcze mi nie zeszło. Mam takie okropne bóle po znieczuleniu. Nie wiem, czy to jest normalne, czy nie, ale strasznie mnie boli cała szczęka po znieczuleniu. Może to jest normalne, nie wiem. Mam to w sumie gdzieś. Eee, dobra. W poprzednim odcinku, jeżeli dobrze kojarzę, zrobiliśmy ostatnią wieżę te- Templariuszy oraz zabiliśmy Tarika. Tarika Barletti, który no, okazało się, że wcale nie był w zmowie z Templariuszami, tyle że tylko próbował ich wciągnąć w zasadzkę. To w sumie nawet miało sens. I okazuje się, że nie wiem, czy to było, czy to jest jakoś umyślnie robione, ale no raczej jest umyślnie robione. Wy też łapiecie takiego, takiego dziwnego kaca moralnego za pomaganie Sulejmanowi? Bo to jego wuj w tym momencie wydaje się być tym, no, tym, który nie jest tutaj chujem. Mogliśmy tego chociaż pos- chociażby posłuchać w obozie Janczarów. Pewnie tak właśnie miało być. No nie wiem, dlaczego Ezio w takim razie współpracuje z Sulejmanem. No dobra, niech mu będzie, gdzie ja lezę.
Włączymy na chwilę mapę, bo chciałbym zobaczyć. Zróbmy to lepiej teraz, dopóki pamiętam, że jak wejdę w to, to o, to dostanę to filmidło, że strefa została wyzwolona. I jak rozumiem, tak, cała mapa jest wyzwolona. Dziękuję. To pamiętam, było miejsce, w którym mogłem skorzystać, jest, widzę. Jest wejście do kanału. W ogóle nie wiem, czy dzisiaj będzie live, <laughs> ponieważ dzisiaj wydarza się rzecz taka, że jadę se do miasta na film. Na Kapitan Marvel, więc no jak dojadę, to będziemy mogli sobie o filmie pogadać, jeżeli nie dojadę do domu na czas, bo na przykład mam pociąg o dwudziestej trzeciej, więc będę siedział sobie na dworcu dwie godziny i jadł zimne frytki. Dlaczego zimne frytki? To się wiąże z historią, kiedy wracałem z P G A. Ale to teraz już chyba tak nie będzie, ponieważ dworzec ma w końcu jakąś miejsce, w którym można posiedzieć. Jest to McDonald's, który jest otwarty dwadzieścia cztery na dobę. Chociaż coś. Doręczyciel różnych wieści. Ezio odkrył położenie armii templariuszy, ale zabił przy tym niewinnego człowieka. Pomów o tej tragedii z Sulejmanem. Pełna synchronizacja, nikogo nie zabijaj. Nawet Sulejmana? Okej. Dlaczego nie wolno mi zrobić paradoksu czasowego? Ja bym chciał. Jest dobrze. W ogóle nie miałem dzisiaj iść do dentysty, bo brat mi powiedział, że no on by w sumie bardzo chętnie szedł. Ja bym wytrzymał miesiąc, dwa, bo zęby mnie nie bolą, one po prostu się rozpadają. A! Eee, Zauważyłem gnoja. No i w pół godziny przed wyjściem, czyli przed dziewiętnastą, to, to, to dowiaduję się, że on jednak nie chce iść. No. Więc takie miałem dzisiaj cie- ciekawe przygody. Nikt mnie nie widział. To miejsce wygląda jak... To wygląda troszeczkę jak w Khorinis, w Goticzku drugim. Kojarzycie ten taki, no, fragment, gdzie... Nieważne. Eee... To takie proste? To jest ciekawe, że no... Tak łatwo jest wleźć do pałacu tureckiego.
Łatwo, wystarczy wejść tutaj na dach, tutaj zejść na dół, tutaj wejść znowu na dach, tutaj znowu zejść na dół. Co można by powiedzieć, jak dla kogo łatwe. Ale mówię o realiach gry. Nikt mnie nie widział. Prawie. Dzień dobry.
Tarik was not traitor, Suleiman. He too was tracking the Byzantines.
What? So did you...
Ta.
I am sorry.
Jak dziką świnia ła moja szczęka.
God forgive me.
Znaczy nie szczęka do końca tutaj.
You should not have been so quick to judge.
Tutaj mnie boli okropnie, jak się ruszam.
He was loyal to your grandfather to the end. And through his efforts, we have the means to save your city.
Tariq, you should not have been so secretive. What a terrible way to do a good thing.
The weapons were taken to Cappadocia. Can you get me there?
Yes, of course. I will arrange a ship to take you.
Suleiman! Suleiman! I have been set up and made to look a traitor. Do you remember Tarek, the Janissary?
The man you quarreled with?
He has been murdered. It is no secret that he and I were at odds. Now the Janissaries will accuse me of this crime.
This is terrible news, Uncle.
When word gets back to my father, he will banish me from the city. Ah, forgive me, nephew. I was not aware that you had a guest.
This is Marcello, one of my European advisors in Kefe.
Buonasera.
Marcello, my nephew and I have a private matter to discuss.
As I said, there will be a ship waiting for you when you wish to leave.
Grazie, mio principe.
We will track down the perpetrator of this crime, Uncle. Have patience.
No zabawnie, zabawnie. Teraz musimy spierdalać. Dlaczego tamten mnie widział? Gdzie on jest? Skąd on mnie... Co? A, ale jak? No nieważne, to jest trochę głupie. Bardzo głupie. Ale ja nie mogę się denerwować, mój lekarz mi zabrania. Do wody? Do wody. Ej, i dodatkowy cel wykonany. Pierdolony żagiel. No! No kurwa debil.
No to w takim razie idziemy na statek do Kapadocji i to jest jedna już z ostatnich misji, więc możecie pisać, co byście chcieli za giereczkę. Jako kolejną serię. Jutro w ogóle leci odcinek z Towards jedyneczki. Tego polskiego R P G a, który miał pogrzebać Obliviona i w wielu kwestiach zrobił coś dobrego. W pozostałych, no niestety, mechanika jest strasznie słaba. Strasznie słabo się gra i w ogóle cokolwiek robi. Ale gra nie jest aż taka zła.
Sayun Auditore! Word around the city is you're leaving us.
Is nothing I do a secret?
<laughs> Not to worry, brother. The captain of your ship is a friend, but neither of you are going anywhere just yet. The Janissaries have raised the chain across the mouth of the Halij and ordered a full blockade until you are caught.
They raised the chain for me.
<laughs> We will celebrate later. Uh, here, I have something for you. Careful. This has fifty times the kick of our usual bombs.
Co to i... Stawiać żagle. Manuel zbiegł z miasta drogą morską, a Janczarowie zamierzają uśmiercić Ezia. Wymknij się im i, i opuść miasto w pogoni za Manuelem. Pełna synchronizacja w czasie misji, nie wolno ci nikogo zabić za pomocą ostrza.
Bene, I know what to do.
Ale jakiego ostrza?
The suspense is palpable.
Ukrytego? Miecza? Noża?
Yusuf, wait. Un favore.
Yes?
There is a woman running a bookshop at the old Polo trading post. Sophia. Look out for her. She is a remarkable lady.
You have my word.
Gather your men. This will attract some attention.
Okej, no to my w takim razie lecimy. Od wielki łańcuch to chyba nie muszę wam mówić, co to jest za łańcuch. Jest no, ten łańcuch, który blokuje dostęp do zatoki, do tego złotego rogu. Jest rozciągnięty między tą wieżą tutaj, a wieżą Galata po drugiej stronie. Gdzie ona jest? Nieważne. <laughs> Co się stało? Czego on mnie goni? I po cholerę ja włażę na górę.
W ogóle da się wejść, czy nie da się? Eee, ktoś pode mną łazi? Nie. Łazi. Ma cholerstwo chłopa. Uhuhuhuhu. Ezio. Chuju. Miotacz ognia. Oczywiście pełna synchronizacja nieudana. Mogę to cofnąć? Jestem osiągnięcie likwidator, nie mam pojęcia za co. Chciałbym jednak zrobić to, ponieważ to nie jest aż takie trudne. Wystarczy, że zamiast ukrytego ostrza będę używał noża. Nożem też się da zabijać po cichu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Przełączę się od razu. No!
Have I somehow annoyed you, sir?
Sir? Have I somehow annoyed you, sir? Okej. Więc będzie trzeba tam jakoś podleść od drugiej strony. Od tak zwanej dupy strony. Gapią się na mnie, ale... Hehe. Noż! Oj, dobrze, dobrze, dobrze. Żaden problem. Teraz pójdzie lepiej, bo od tej strony nie ma ich aż tylu, jest tylko ten jeden tutaj, ale on nie powinien sprawiać problemu. Sprawia problem.
Might have to deal with this one. He was here. He's gone now.
W ogóle ja kiedykolwiek pójdę do tego kowala, żeby mi naprawił zbroję? Pewnie nie.
Powolutku, po cichutku, jesteśmy na miejscu. Okej.
Nice chicken head.
Zajebiście, dobra, mam wyjebane. Ten, nie ten guzik.
Those ships are armed! They're waiting to stop your boat! You take care of them. We will clear the docks.
No. Eee, chciałem przełączyć się na miecz dwuręczny, bo takim się o wiele łatwiej bije.
Ah, Greek fire! I like the way you think, Ezio.
No. Mi się nie podoba sposób, w jaki myśli. Troszeczkę zbyt strasznie. Okej. E, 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 ja zaraz zdechnę tutaj. Ale ja próbowałem się odsunąć od tego, ale nie mogłem. Okej.
Don't let him escape! Bring him down! Those ships are armed! They're waiting to stop your boat! You take care of them. We will...
Mogę niszczyć te duże statki? Nie jestem pewien. Na serio nie wiem, czy mogę. Czy to coś daje, bo i tak strzelają. Ej, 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 bo ja na przykład chciałem się odsunąć, żeby się schować, a nie mogę. Ja na serio nie mogę.
Statek? Na statek. Tutaj fajna scena akcji. No nie powiem, to nie najgorsze. Co się właśnie wydarzyło? Dlaczego on spadł?
İşi yanlış yaptın ahmak. Baştan başla.
Don't let them reach the ship! Od początku całość? Ja... Dlaczego? Widzieliście tego lekkiego moonwalka? O te. Teraz spadł akurat tutaj. Ja pier... Dlaczego kurwa to tak działa?
İşi yanlış yaptın ahmak. Baştan başla.
Mogę pominąć? Nie. Zabiłem go. Zdarza się.
Yours is not a subtle approach.
Jebana, nie mam pojęcia, kto mnie do mnie dzwoni.
Si. Sorry for the delay.
Albo raczej S M S-uję.
A za pomocą czego wolno mi kogoś zabić w tej misji w takim razie? Nie wiem, za pomocą pięści? Pewnie też jakbym kogoś pięściami u, u, ujebał na mordę. Albo na pizdę, jak to mówią dzisiaj młodzież. To by to się też skończyło, no fajnie.
You know something, don't you? You know what's out there.
I have a hunch, yes.
Come on, Bill, you never do anything halfway. What do you think we'll find?
If we're lucky, another prize. If we're very lucky, something that'll end this miserable war.
You're talking over my head, mate.
Listen, Sean, I have no idea what we're going to find. But I do know that whatever it is, the Templars can't have it.
Do you regret anything, Desmond?
Like what?
Running away, leaving your parents behind, finding a shit job and pretending to be productive? What's it like spending your whole life avoiding hard decisions?
Come on.
Sure, you're an assassin, but it wasn't your choice.
Do you have a point?
I want to know if you regret anything.
Sure. I wish I'd been more patient with my parents. I wish I'd listened. And Lucy. Maybe things could have been different if I'd... I'm not sure.
Thank you
For what?
for making sense.
Wiecie co? Jak tak teraz o tym myślę, to w sumie nawet dobrze, że w kolejnych częściach zretconowali większość, co się wydarzyło
Sean, you feeling okay?
Sure, yeah, yeah, of course, no, I'm fine.
dotychczas.
Yeah, yeah, yeah. We're, we're assassins, after all, aren't we, eh? Why should we be surprised if one of us dies every now and again?
Every death is a tragedy to somebody somewhere.
What I want to know is, is Desmond worth all this trouble? You know, what, what is he? Is he the, the chosen one? Is that it? Little Jimmy Special? Some bollocks like that?
I'm afraid not. But what he has is rare. His genes contain high concentrations of First Civilization D N A. Only about one in ten million are so lucky.
Ah, oh, the bleeding effect. Is that part of it?
I believe so. I wish I could say I knew about his gift earlier.
Nie mogę tego dotykać? Czemu?
But it was the Templars who realized this. And they found him first.
Właśnie... O dobra, to i też zaczęło.
To wejdziemy w ostatni. No bo fragment danych Animusa potrzebny. Po cholerę ja to w ogóle wlazłem? Jakoś mnie to tak troszeczkę nie za bardzo grzeje, żeby robić te questy poboczne, czy co to, cokolwiek to tam jest. Przez bramę. Jeszcze zróbmy wstęp do kolejnego rozdziału.
I have left Constantinople and set sail for the interior of Anatolia, to a region called Cappadocia, where Manuel is training his soldiers. If I am lucky, I will not be alone, for there may be Ottoman spies in the area waiting to strike. But, as ever, I put stock only in myself, and hold the memory of dear Sophia close to my heart. Claudia, you would laugh to hear the racing thoughts of your brother now. I have come to admire Sophia with more affection than I thought possible. After the death of Christina, something withered in me. But that feeling, that capacity for love, has returned. I adore Sophia, but dare not drag her into this life of mine. Not without fear of hurting her, or driving her away.
Tak. Sekcja siódma. Podziemny świat. Marcisław to podziemny, a nie podziemny. Tak. No w sumie to jest prawda. Kapadocja, marzec tysiąc pięćset dwunasty. Się odsztafirował.
No evidence of an army here, and no signs of Tarek's men.
I moi drodzy, tutaj kończymy na dzisiaj. Cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak. I ukryte miasto odwiedzimy w kolejnym odcinku. Jest to już chyba jedna z ostatnich misji. Jak nie ostatnia, to przedostatnia. Więc cóż, do zobaczenia w kolejnych, w kolejnym odcinku, kochani dzieci Boże. Siema.